Cześć!
O, jesteście już! I jak poszło zbieranie śmieci w rzece?
Bardzo dobrze. Dużo udało nam się pomóc, ale mamy pewien problem.
Jaki problem? Co się stało?
Frania źle się czuje. Od rana wszystko było w porządku, a teraz boli ją brzuch.
To chodźmy do niej.
Ojej, Franiu, co ci się stało? Nie wiem. Od rana wszystko było dobrze. Zbieraliśmy śmieci, dużo pływałam, a teraz boli mnie brzuszek i już nie wiem, co robić.
Tutaj cię boli?
Oj, ała, ała, a boli?
Tutaj? Ojej. Musimy wezwać pomoc.
Foka Frania potrzebuje pomocy!
Jo, jo, jo.
O, dobrze, że już jesteś. Foka Frania jest chora. Trzeba ją zbadać. Proszę zbadać fokę Franię.
Hola. Robimy jej po operacji. Au! Nie badać. Nie tak.
To buzi na rada. A lampkę tu? A nie. Buzi. Syropek. Już był syropek. Frania pokryła malurkę. Foka wylecona. Yeah.
Widzowie, pamiętajcie, żeby niczego nie wyrzucać do lasów, ani tym bardziej do rzek. Inne zwierzątko może to połknąć i później będzie chore, tak jak nasza foka Frania. Frani udało się pomóc, ale czy innym zwierzątkom uda się pomóc? Nie wyrzucajcie śmieci.
Niam, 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 niam. Ale dobre, ale dobre. Niam, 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 niam. Ała, ała! Boli, boli! Ała! Co się stało, Piotrusiu? Ała! Mój ząb, ała! Bzz, co z twoim zębem? Mów szybko! Chyba go złamałem na kości. Ała, ała! Ojejku, Piotrusiu, to poważna sprawa. Musisz jechać do dentysty. Ała! Tylko nie to! Ja się boję dentystów. Będzie mnie bolało jeszcze bardziej. Bzz, Piotrusiu, nie bądź niemądry. Dentysta ci pomoże. To specjalista od leczenia zębów. Raz, dwa i będzie po twoim problemie. Piotrusiu, Wiola ma rację. Trzeba iść i wyleczyć tego zęba. Bez tego będzie cię bolało coraz bardziej. Co się stało? Piotruś złamał zęba na kości i nie chce iść do dentysty. Piotrusiu, przecież to jedyne rozwiązanie. Ząb sam się nie naprawi.
Ale kiedy ja nie chcę, ała, dajcie mi spokój. Zaraz samo przejdzie.
Nie przejdzie, uwierz mi. Czym szybciej pójdziesz do dentysty, tym lepiej dla ciebie. Dostaniesz znieczulenie i zaraz przestanie cię boleć.
Znieczulenie? Takie podawane strzykawką?
Z tą wielką igłą? O nie! Nigdy się na to nie zgodzę. Ała, ała! Musimy zawołać Dobromira. Może on swoim autorytetem przemówi do rozsądku Piotrusiowi. Same sobie nie damy rady. Bzz, masz rację, Franiu. Dobromirze, wzywamy cię. Wzywałyście mnie? O co chodzi? O Piotrusia. Boli go ząb i nie chce iść do dentysty. Boli, boli! Piotrusiu, musisz iść do dentysty. Ząb sam nie przestanie boleć. Masz tego świadomość? Nieprawda, zaraz przestanie. To tylko chwilowe. Ała, ała. Niestety nie. I będzie cię bolało jeszcze bardziej. Dlatego najlepiej dla ciebie byłoby pójść do dentysty. Ja nie chcę, ja chcę poczekać. Może samo przejdzie. Boję się dentysty. On ma takie straszne igły. Ten ząb nie przestanie go boleć. Będzie tylko gorzej. Być może musi pocierpieć, zanim zrozumie. No trudno, nic nie zrobimy. No nic, idę do siebie. My też! My też! Jak boli, jak mnie boli. Ojej, Piotrusiu, co się stało? Ząb mnie boli, gryzłem kość i uszkodziłeś zęba. Trzeba iść z tym do dentysty. Wszyscy mu to mówimy, ale do niego to nie dociera. Boi się dentysty i woli cierpieć. Piotrusiu, musisz iść do dentysty, zaufaj mi. To samo nie przejdzie. Hał, hał, ale ja nie chcę. Znam dwie świetne dentystki, które na pewno obejdą się z tobą łaskawie. Hehe, my też je znamy. Mi ostatnio bardzo pomogły. Nela, Lila, chodźcie do nas!
O co chodzi?
Super. Pieska Piotrusia bardzo boli ząb. Pomożecie mu?
Tak!
To biegnijcie szybciutko się przebrać. Piotrusiu, pomoc już nadchodzi. Zaraz poczujesz się lepiej. No Piotrusiu, otwórz buzię. Dziewczynki wezmą tutaj sprzęty, zaraz popatrzą, tak? Takie ząbki.
To mamy ząbki.
Damy syropek jemu. Chyba syropek.
Tak, dajcie Piotrusiowi, bo jego bardzo ząbki bolą. Żeby dać mu jakieś znieczulenie, tak?
Ząbki nowe dać. Ale ja zdałam!
Ząbki nowe. Trzeba Piotrusiowi dać jeszcze zastrzyk.
Tak, tak powolutku, żeby nie bolało.
Tak powolutku, tak. Super. I jeszcze tutaj chyba trzeba naprawić ząbka, tak? Drucikiem.
Trzeba odwa zęby. Od razu. Ja dałam nowego. Naprawiam. Tabletki. Tu jest taka tabletka. To będzie bardzo tak, tak mięsie, tak nabiera.
Tak, tak.
Malutko bierze. A ja bierze dużo. Troszkę tak dużo, a troszkę malutko. Szeroko buzia. Otwieramy buzię! Jeszcze tabletki, bo bolą mi jeszcze ząbki.
Bolą ząbki?
Tak. To musimy dać. O. I jeden pis jemu.
Już mnie nie boli. Dziękuję wam bardzo. I leczenia zęba też mnie nie bolało. Widzisz, Piotrusiu, leczenie zębów nie boli. Trzeba iść szybko do dentysty zamiast się męczyć, prawda? Hał, hał. O tak, zdecydowanie tak.
<laughs> Piotruś już się przekonał, że chodzenie do dentysty nie boli. A czy wy też chodzicie chętnie do dentysty? Piszcie nam koniecznie w komentarzach, jesteśmy ciekawe, prawda?
Tak!
Tak! Zostawiajcie dla pieska łapki w górę za to, że był taki dzielny u dentysty. I subskrybujcie nasz kanał. Kolejne odcinki już niedługo. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Boli do buziaczka.
Tak, serduszko.
Boli do dziadka. I